Cześć wszystkim, z tej strony Adiki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek jeden z tych, co będą na pewno sześć, co zapowiadałem. Jest, w końcu przyszło to, co miało przyjść. Jak widzicie, jest wielka paczka Lego z manami. W sensie paczka jest wielka, zawartość może trochę mniejsza, natomiast i tak mega wartościowa, co za chwilę zobaczycie. Mam dodatkowo jeszcze jedną e, przesyłkę mniejszą. Pewnie się spodziewacie, co to jest, ale i tak wam pokażę. Właśnie zaczniemy od tej mniejszej, myślę. Jako taki opening w pewnym stopniu. Ja tutaj tylko oderwałem już etykiety i tak dalej, żeby wszystko, żeby już z tym nie było problemu potem na nagraniu i tak dalej, żeby nie kombinować. W każdym razie po prostu kupiłem sobie farbki do tego, do figurek. Eee, czekajcie. Mam cztery sztuki tych farbek. Okej. Eee, więc mamy czerwoną. To tam w zamyśle jakiś Shock Trooper czy coś takiego. Tutaj mamy niebieską i pomarańczową, pięćset pierwszy i trzysta trzydziesty drugi. I mamy taką, no to się nazywa tam turkusowa, tak? No to ta turkusowa będzie do, e, do Hosera, którego zrobiłem w kolorze zielonym, ale teraz w końcu kupiłem sobie drugi kolor. No i po prostu chcę go zrobić takiego, jaki powinien być. Więc te figurki będę na pewno robił jakoś na dniach i będziecie też mieli tego efekty. Więc to na razie idzie na bok. Całkowicie to zabiorę z kadru w sumie. No i dobra, teraz wielkie pudło. W ogóle cieszę się, że udało mi się to ogarnąć. Czekajcie, tu się, tu się chyba powinno otworzyć. Albo nie. Chwileczkę. Ta, tutaj będzie otwarcie, ale muszę też przepiłować najpierw te boczne. Okej, udało się, udało się, zwycięstwo. Dobra. W ogóle znowu pewnie jak ten, jak oglądacie, to pewnie znowu był hashtag wal-, walka z opakowaniem. To już tak z poprzednich recenzji. W każdym razie otwieramy. No i e, jest coś, z czego, z czego jestem bardzo zadowolony, czyli katalog. <laughs> Nie no, tak na serio to, to jest bardzo miły bonus. Dziękuję bardzo e, tej firmie, bardzo się przyda. Firma Manami. W sumie mogę polecić, oni zawsze, zawsze ten, zawsze się sprawdzają, jak coś zamawiam u nich. Więc pierwszym zestawem jest e, pojedynek na Mandalore. Zestaw, który wyjdzie pierwszego sierpnia, tak? Jak to nagrywam, to jest dwudziesty... Czekajcie, sprawdzam datę w telefonie. Jest dwudziesty siódmy. Więc no, przedpremierowo e, to wszystko jest. Więc jest ten zestaw, będzie jego recenzja. Natomiast będzie jego recenzja, myślę, w drugiej kolejności, ponieważ w pierwszej kolejności będzie inny zestaw, który również jest w tym pudełku, a dokładniej Mandaloriański myśliwiec. To jest to, na co czekałem najbardziej i w końcu zrobili jakby remake tego zestawu. Cieszę się, że go mam. Będzie składany jako pierwszy. Jutro najpewniej, albo jeszcze dzisiaj, zobaczę, jak mi to wyjdzie. Najpewniej jakoś jutro od rana dostaniecie recenzję tego. Speedbuild możliwe, że będzie jeszcze dzisiaj. To będzie w trochę dalszych, dalszych terminach, ale też na dniach. Także to nie, nie musicie, e, nie będziecie musieli długo czekać, bo to chcę zrobić w pierwszej kolejności, bo, no bo to jest nówka, tak? No jakby jeszcze wydam sobie recenzję przed premierą tego wszystkiego i tak dalej. Więc będzie fajnie. Co do malowania, kiedy zrobię, wtedy będzie. Jakby nic więcej nie mówię, bo ciężko to, e, ciężko to przewidzieć do końca. Więc no, to chyba tyle z tego filmu. Taki krótki dosyć, ale myślę wartościowy. Cieszę się, że mi się udało dorwać to już teraz. E, no i co? Dziękuję za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji. Śledźcie kanał, bo naprawdę warto. Te zestawy są po prostu świetne i nie mogę się doczekać, aż to będę składał, po prostu. Więc dzięki za oglądanie. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji. Wpadnijcie sobie też na mojego Instagrama i do usłyszenia w następnym filmie. Także cześć!